Cześć, witam Was na kanale Ciekawostki i Inne Dziwy. W dzisiejszym temacie wybieramy się do Włoch na Sardynię. Według akademickich badaczy została ona zasiedlona jakoś od sześciu do ośmiu tysięcy lat temu, ale nie potrafią określić, skąd pochodzili ci ludzie. Mieli oni wznieść tysiące megalitycznych konstrukcji, które można podzielić na kilka kategorii. No i tych budowli naliczono tam jakieś nawet i trzydzieści tysięcy sztuk, więc jest co tam oglądać. Żeby zjeździć je wszystkie, potrzeba wiele tygodni intensywnych podróży, a do tego niekiedy nawet trzeba się wybrać w trudno dostępne tereny. Dzisiaj skupimy się na jednym z rodzajów budowli, a mianowicie na kamiennych wieżach zwanych nuragami. Na wyspie naliczono ich jakieś osiem tysięcy sztuk, no ale niektórzy sugerują, że w starożytności było ich tam znacznie więcej, być może nawet dwadzieścia albo i trzydzieści tysięcy sztuk. Jeżeli chodzi o nazwę tych konstrukcji, czyli te nuragi, to przedrostek nur nie występuje w języku włoskim, sardyńskim ani w łacinie. Z tego powodu akademicy nie wiedzą, jakie jest jego pochodzenie i sugerują tutaj, że może oznaczać nazwę własną lub ewentualnie jakiś stożkowaty obiekt pusty w środku. Z tego, co się dowiedziałem, no to już od połowy trzeciego wieku przed naszą erą, kiedy to Rzymianie mieli ten teren już w granicach swojego imperium, no to używali właśnie terminu nurake. Pochodzenie tego słowa, które występuje w różnych odmianach na Sardynii, jest niejasne. W innych regionach zachodniej części Morza Śródziemnego podobne przedrostki takie jak nul czy nor mogą oznaczać to pierwsze hałda lub to drugie jaskinia lub puste drzewo. Według jeszcze innej hipotezy słowo to ma pochodzenie punickie. Jak widzimy, no tak naprawdę to nie wiemy, skąd ta nazwa się wywodzi i czy pochodzi ona faktycznie z języka budowniczych i co ona oznacza. Przez bardzo długi czas wieże te uważano za schronienie przed wrogami, więc miały one pełnić role obronne, ale mowa jest również o innych funkcjach, które mogły one pełnić, no o czym wspomnę w dalszej części tego dzisiejszego odcinka. My teraz możemy jedynie się domyślać, jaki był faktyczny cel wznoszenia tych konstrukcji. Mogły one pełnić funkcję symboliczną, no ale równie dobrze mogły być one domami dla jakiejś regionalnej szychy bądź głowy rodziny, która zarządzała z tamtego miejsca danym obszarem. Inne możliwe funkcje, jakie mogły spełniać nuragi, łączone są z religią albo z funkcjami militarnymi, a dokładniej z funkcjami obronnymi. Wiele z tych wież znajduje się na wzgórzach, dlatego pojawił się też pomysł, że były to także jakieś punkty kontrolne. Możliwe jest też to, że łączyły ze sobą kilka takich właśnie funkcji, o których wspomniałem, albo różne obiekty miały jakieś inne zastosowanie. Na przykład te proste, które były zbudowane na szczytach wzgórz, mogły służyć jako wieże widokowe, a kompleksy składające się z wielu budynków na wybrzeżu można było uznać za strażnicę lub punkt obserwacji morza, a także tymczasowe mieszkania dla kupców wchodzących do portu. Jest też i taka opcja, że początkowo być może wzniesiono je na przykład w celach militarnych, a po latach przekształcono w ośrodki ceremonialne albo domostwa jakichś regionalnych władców. Wygląda też na to, że poza praktycznym zastosowaniem musiały mieć one też jakieś inne znaczenie, ponieważ ich modele wykonane w o wiele mniejszej skali zostały znalezione w kilku lokalizacjach na wyspie, które są interpretowane jako miejsca związane z kultem.
Omawiane dzisiaj nuragi znajdują się na całej wyspie, ale jednak najwięcej tych wież jest na jej północno-zachodniej części. Na tej mapce, którą teraz widzicie, kolorami oznaczono, ile wynosi zagęszczenie tych konstrukcji na jeden kilometr kwadratowy. Kolorem jasnozielonym oznaczono te obszary, gdzie tych wież jest najmniej. Kolorem ciemnozielonym zaś oznaczono te regiony na wyspie, gdzie doliczono się tych nurag znacznie, znacznie więcej. Omawiane dzisiaj obiekty różnią się nieco od siebie i wyglądają, jakby przeszły małą ewolucję z tak zwanych protonurag. Do tej kategorii można zaliczyć jakieś trzysta budowli z naliczonych ośmiu tysięcy wież znajdujących się na wyspie. Są one niższe, bo liczą sobie do dziesięciu metrów wysokości, no ale za to ich podstawa jest większa od klasycznych nurag, przez co zajmowały o wiele więcej powierzchni. Między innymi dlatego uważa się, że były to jak właśnie te pierwsze wersje tych wież. Jeżeli chodzi o pomysły na to, do czego pierwotnie mogły służyć nuragi, to jest ich o wiele więcej niż przedstawiłem to do tej pory. Część osób sugeruje nawet, że były to spichlerze na płody ziemi. W ich wnętrzu przez cały rok utrzymywała się podobna temperatura pomimo upałów panujących na zewnątrz. Jeszcze inni ludzie widzą w nich, powiedzmy, że wieże ciszy, w których składano ciała zmarłych. Pojawił się również pomysł, że były to tak zwane wieże transu, gdzie odpoczywano i medytowano. To oczywiście nie jest koniec spekulacji na temat zastosowania tych wież, bo innym pomysłem jest ich funkcja astronomiczna. Według niej były to obserwatoria lub świątynie słońca. Nie wiem, na ile to jest rzetelna informacja, ale w sieci krąży wzmianka, że badania radiestezyjne, które przeprowadzono w wieżach, wykazują wzmocnione wibracje energetyczne. Użyte do budowli skały miałyby kumulować energię kosmosu, plus jej stożkowaty kształt miałby według tego pomysłu podwyższać, powiedzmy, że no, walory energetyczne tego całego terenu dookoła wieży, zwiększając tym samym plony na sąsiadujących polach i pastwiskach. Ponoć nawet i do dzisiaj pasterze w tamtym rejonie lubią wypasać owce w pobliżu nurag lub tam, gdzie są po nich pozostałości. Ale pamiętajmy tutaj jednak o tym, że tych wież jest tam naprawdę tak dużo i są one również na ziemiach, które są używane do hodowli zwierząt czy uprawy zbóż, no to siłą rzeczy no, musi się odbywać to w ich pobliżu. Nie do końca widzi się taka możliwość, że pasterze mają tam ogrom do wyboru różnych pól i wybierają tylko te, które są zwierzami, a inne pozostawiają nienaruszone. Jeżeli mowa jest już o takich, powiedzmy, że nieakademickich pomysłach, no to nuragi miały być wznoszone w miejscach, gdzie znajdują się punkty energetyczne Ziemi. Jeżeli na mapie połączylibyśmy te punkty razem, to tworzyłyby one tak zwane linie energetyczne naszej planety i w przypadku największego kompleksu nuragicznego, to przez to miejsce miałoby przenikać nawet i sześć takich linii. Niektórzy wierzą, że wypoczynek lub przespanie się w takiej budowli może przynieść głęboki relaks, a nawet mieć właściwości uzdrawiające.
Nuragi przeważnie wznoszono za pomocą bazaltowych głazów ważących do trzech ton. Układano je jeden na drugim i nie stosowano tutaj żadnej zaprawy. Budowano je na planie koła i wznosiły się niekiedy na wysokość nawet i dwudziestu metrów, a ci zręczni budowniczowie układali po prostu kamienie po okręgu, stopniowo przesuwając się w kierunku środka. Ich średnica u podstawy wynosiła od trzydziestu, a nawet i do pięćdziesięciu metrów. Te wielotonowe konstrukcje utrzymywały się tylko pod własnym ciężarem, a głównym sekretem stabilności było zastosowanie kamieni o różnych kształtach. Jeśli między kamieniami były szczeliny, to zatykano je płaskimi kawałkami skał. Podczas badań archeologicznych odnaleziono modele tych budowli, o czym wspomniałem wcześniej. Były one zwieńczone skomplikowanymi, wspornikowymi konstrukcjami. Jeden z takich modeli wykonany jest z wapienia i ma wysokość trzydziestu sześciu centymetrów. Inny wykonano z piaskowca i ma on wysokość trzydziestu trzech centymetrów. Natrafiono również i na model z brązu, który liczy sobie jakieś dwadzieścia sześć centymetrów wysokości. Mury tych prawdziwych wież mają grubość od dwóch do pięciu metrów, a do naszych czasów zachowały się tylko dolne partie. Jednak już nawet same te pozostałości są bardzo wysokie i widoczne z daleka. Nie dotyczy to oczywiście wszystkich wież, ponieważ wiele z nich zostało zniszczonych aż do ziemi, a niektóre przykrywały nawet i być może wciąż pokrywa gruba warstwa ziemi. Wejście do wież znajdowało się prawie zawsze od strony południowej, a za nim był szeroki korytarz prowadzący do okrągłego pomieszczenia ze sklepionym sufitem. W przypadku tych dużych nurag to takich pomieszczeń było w ich wnętrzu kilka. Górna część tych tajemniczych budynków była czymś w rodzaju tarasu, na który można było dostać się za pomocą kręconych schodów. A w grubych ścianach wykonano wąskie okna, przez które wpadało światło słoneczne. Na tej skalistej wyspie znajdziemy samotnie stojące nuragi, ale są też i całe kompleksy o skomplikowanym układzie. Wokół nich, wokół tej centralnej budowli, wzniesiono wiele wież o różnej wysokości. Następnie wokół nuragów budowano całe wsie z kamiennymi okrągłymi chatami. Pomiędzy tymi wszystkimi budowlami znajdowały się wąskie uliczki o szerokości niespełna jednego metra. Dodam jeszcze, że na tej wyspie jest pełno kamieni, no jak widać mieszkańcom nie brakowało tego materiału do wznoszenia budowli. Dlatego właśnie możemy znaleźć ich na tej wyspie taką ogromną ilość. Wśród historyków popularna jest teoria, że te większe kompleksy powstawały stopniowo. A więc po wzniesieniu głównej wieży przez następne dziesięciolecia wznoszono tam dodatkowe budowle. Jednak natrafiłem również na opinię, która ma zaprzeczać tej hipotezie. Według niej podłogi w tych wewnętrznych pomieszczeniach i przejścia pomiędzy nimi są tak wykonane, że można było je wznieść jedynie, jeżeli budowano je jednocześnie. Dodaję to bardziej jako ciekawostkę, ponieważ osobiście nie odwiedziłem tej wyspy, więc ciężko coś mi tutaj stwierdzić.
Jeżeli chodzi o większe nuragi, w sensie takie, wokół których wzniesiono więcej budowli, to warto tutaj wspomnieć o kompleksie Su Nuraxi di Barumini, której centrum stanowi trzypoziomowa kamienna wieża zbudowana jakoś w piętnastym wieku przed naszą erą. A tak przynajmniej takie daty podają nam archeolodzy. Znajdują się tam cztery wieże, które są rozmieszczone w punktach kardynalnych. Siedem mniejszych baszt połączonych murem tworzyło kiedyś zewnętrzny pierścień. Niestety, do dziś przetrwało tylko pięć z nich. W pobliżu wieży znajdują się misy wrzeźbione z litego kamienia i są one dobrze zachowane, no ale nie wiadomo jeszcze, jaką rolę odgrywały w starożytności. Na dziedzińcu wykopano studnię z wodą pitną, która mierzy jakieś dwadzieścia metrów głębokości. I co ciekawe, to ma ona kształt odwróconej wieży Nuragi. Jej średnica na dole wynosi jakieś cztery metry i zwęża się ku górze, gdzie jest rozmiarami zbliżona do zwykłej studni. To właśnie w tym kompleksie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym roku znaleziono jedną ze statuetek przedstawiającą Nuragi. Niektórzy sugerują, że nie musiała ona mieć rytualnego znaczenia, a mogła być po prostu modelem budowli, którą tamci ludzie chcieli wznieść. No i korzystali z tego, jak my dziś, z planów budowy. Z drugiej zaś strony statuetki te nie mają za wiele szczegółów. No i ewentualnie mogłyby przedstawiać, jak ma ostatecznie wyglądać wznoszona budowla, ale mówienie, że był to odpowiednik naszych projektów architektonicznych, no to już chyba trochę lekka przesada. Jedną z największych nurag jest tak zwany Nurag Santu Antine. Wieża ta przetrwała do naszych czasów i wzniesiono ją z bazaltu. Akademicy twierdzą, że wzniesiono ją między dziewiętnastym a osiemnastym wiekiem przed naszą erą. Pozostała część kompleksu była budowana jeszcze przez następne dziesięciolecia, aż do piętnastego wieku przed naszą erą. Oczywiście zakładając, że tutaj archeolodzy mają rację. Znajduje się ona w miejscowości Torralba, a jej nazwa, czyli Santu Antine, oznacza z sardyńskiego Dom Króla. Mierzy ona jakieś dwadzieścia trzy bądź dwadzieścia cztery metry i w jej wnętrzu są trzy dosyć spore pomieszczenia. Do każdego z nich prowadzą wąskie korytarze z kamiennymi schodami. Tutaj teraz widzicie inną przykładową wieżę i jest to tak zwany Nurag Via Santa Cristina. Jej współczesna nazwa pochodzi od niewielkiego kościoła Santa Cristina, który położony jest jakieś kilkadziesiąt metrów dalej i datowany na jakiś jedenasty wiek naszej ery. Omawiany teraz kompleks składa się z dwóch części. Pierwszą stanowi świątynia Studnia, która powstała u schyłku w epoki brązu, a więc jakoś w dwunastym wieku przed naszą erą. Budowla ta wzniesiona jest niesamowitą precyzją i symetrią. Ewidentnie różni się ona i to bardzo od wszystkich innych budynków, które otaczają tę studnię. Z góry wygląda ona jak zamek z dziurką od klucza, a jej zewnętrzny mur osłania chyba najważniejszą część, czyli studnię, którą tysiące lat po jej zbudowaniu nazwano Studnią Świętej Krystyny. Dzisiejszy odcinek poświęcony jest nuragom, czyli tym kamiennym wieżom, a studniom przyjrzymy się w całkowicie oddzielnym odcinku, dlatego nie chcę się teraz mocno zagłębiać w ten temat.
Jeżeli chodzi o ten tajemniczy lud, który wzniósł te ciekawe budowle, to wciąż pozostaje wiele pytań bez precyzyjnych odpowiedzi. Jak zbudowano nuragi bez użycia zaprawy i wykorzystując do tego skalne bloki, z których te usytuowane w dolnych częściach wież ważyły ponad tonę? Do czego służyły te budowle? Kogo przedstawiają figurki z brązu, które znaleziono w nuragach, a które mają taki, powiedzmy, że no, kosmiczny wygląd? Zagadką dla nas jest też to, dlaczego ta cywilizacja w niemal w ciągu tysiąca lat pokryła wyspę o powierzchni dwudziestu czterech tysięcy kilometrów kwadratowych gęstą siatką kamiennych wież. Oczywiście tutaj też zakładam tylko, że faktycznie zajęło to tysiąc lat, tak jak wspominają archeolodzy. Jak było w rzeczywistości, no to tego nie wiemy. Jeżeli policzymy, że na wyspie jest nawet i tylko siedem tysięcy samych tych wież nurag, to daje nam to jedną nuragę na jakieś trzy i pół kilometra kwadratowego. Tak jak wspomniałem we wstępie, wielu badaczy podejrzewa, że odkryto tylko część istniejących do tej pory tam nurag. Być może jest to nawet tylko nawet połowa tego, co istniało wcześniej. A jeszcze inni badacze twierdzą, że tych wież mogło być tam jeszcze znacznie więcej. Jak sami słyszeliście, teorii dotyczących funkcji nurag jest naprawdę wiele. Niektórzy mogą tutaj przekonywać, że wiedzą, do czego one służyły, ale tak naprawdę no to są tylko domysły, które mogą być mniej lub bardziej trafne. Ogólnie to uważa się, że upadek kultury Nuragijczyków rozpoczął się wraz z przybyciem Fenicjan. Wtedy to Sardynia została uwikłana w wojnę, a następnie około drugiego wieku przed naszą erą podporządkowali ją sobie Rzymianie. Niektórzy badacze uważają, że mieszkańcy wyspy zakopali wtedy swoje wieże i to w dosłownym tego właśnie słowa znaczeniu, ponieważ wiele z nich było zasypanych. Jak już wspomniałem o zasypanych wieżach, to jest też i hipoteza, według której Sardynia to była zaginiona starożytna Atlantyda. Te zasypane budowle miały być dowodem tego, że tamten rejon nawiedziło ogromne tsunami, które pochłonęło tamtejszą cywilizację. W tym odcinku to już jest wszystko. Dziękuję wszystkim za wysłuchanie i zapraszam na kolejny epizod, który pojawi się prawdopodobnie za tydzień i będzie dotyczył pól morfogenetycznych. Będzie to drugi odcinek z tej serii. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie i zapraszam za tydzień. Cześć!